Bóg istnieje. On jest. Nieskończenie cenny, nieskończenie dobry, potężny, wspaniały, istniejący sam z siebie, niezmienny, święty, święty, święty. I wszystko, co widzę, jest przez Niego stworzone i podtrzymywane. Mój słuch, myślenie, wzrok, oddech, całe ciało, wszystko, co przede mną i wokół mnie, wszystko, co było i co dzisiaj nadchodzi, jest Jego szczodrym darem wolnej, niezasłużonej miłości. Wszystko składa o Nim świadectwo, że istnieje, że jest pełen potęgi, mocy, mądrości, miłości, czułości i przyjaźni. Bóg otacza mnie z tyłu i z przodu i wie, że wstałem, wie, kiedy chodzę i siedzę. Wie, co dzisiaj powiem i zrobię. Jest nieskończenie zaznajomiony ze mną. To On mnie utkał i wszystko jest przed Nim nagie i odsłonięte. Bóg dał mi dowód swojej miłości przez to, że gdy byłem grzesznikiem, Chrystus umarł za mnie. Nie oszczędził nawet własnego Syna, najcenniejszej osoby we wszechświecie, przenosząc na Niego moje ciężkie grzechy, abym mógł z Nim i dla Niego żyć. Bóg ofiarował mi sprawiedliwość Jezusa. Usprawiedliwiony na podstawie wiary, mam pokój z Bogiem. Nie ma teraz żadnego potępienia dla mnie będącym w Jezusie Chrystusie. On przybił do krzyża całą listę moich długów i niespełnionych zobowiązań. Bóg Ojciec włożył na Niego moje nieprawości, a On zwycięsko je poniósł i zmartwychwstał na dowód mojego usprawiedliwienia. Dzięki śmierci Jezusa Bóg zrodził mnie na nowo. Narodziłem się jako wewnętrzny człowiek, który odnawia się z dnia na dzień. Nie z mojej matki, ale z ducha. I mam przez tego ducha przywilej nazywania Boga Ojcem, Jezusa moim bratem, a wierzących braćmi i siostrami. Dowodem na to, że to się stało, jest rosnąca wiara w moim życiu. Jestem Jego dziełem, stworzonym do dobrych uczynków w Jezusie Chrystusie.
Jezus żyje. Siedzi na tronie po prawej stronie Boga i panuje. Jego panowanie jest teraz niewidzialne, ale niebawem zstąpi na ziemię i zegnie się przed Nim każde kolano. Jezus jest moim Panem, dlatego nie tylko będę mówił Mu Panie, Panie, ale będę również uśmiercać grzechy, radośnie wypełniał Jego wolę, polegając na Słowie Bożym i mocy, której Bóg udziela, wydając prawdziwy owoc przez trwanie w winorośli, którą jest mój Pan Jezus. W tym jest uwielbiony mój Ojciec, że wydam obfity owoc. On jest prawdziwym winogrodnikiem. Do Niego będę zanosił prośbę o pomoc w wydawaniu owoców posłuszeństwa. Jestem własnością Jezusa, drogo kupioną. Posiadam doskonałego Pana, któremu nie służy się rękoma tak, jakby On czegoś potrzebował, ale to On wszystko daje i z mocą wypełnia moje pragnienia dobra. Nie służę dla człowieka, aby mu się podobać, ale we wszystkim zadowalać i wywyższać mojego najdroższego Pana, który mnie wykupił. Wszystkie przywileje bycia w nowym przymierzu z Bogiem otrzymuję dzięki Niemu. Ja zasługuję na piekło, wieczne odłączenie od Boga i wszystkiego, co dobre z Jego ręki. Będąc potępionym za niezliczone ilości razy, gdy zgrzeszyłem, zbuntowałem się Bogu, odrzucałem Go, wymieniałem błogosławionego Stwórcę na stworzenie. Kara, którą powinienem teraz otrzymywać w piekle, sprawiedliwy, niegasnący gniew Boga został pochłonięty. Dzięki Ojcu, który posłał swojego Syna i oddał Go za mnie. Dzięki Jezusowi, który dobrowolnie poszedł na krzyż i wylał swoją duszę na ofiarę za moje niezliczone i ciężkie grzechy. Dzięki Duchowi Świętemu, który przyszedł do mnie, dziecka gniewu, związanego grzechem i piekłem, służącego diabłu, martwego w niewierze i przełamał moją wrogość do Boga. Zrodził mnie z martwych do wiary w dzieło i osobę Jezusa. Dzięki ofiarnej śmierci Jezusa w moim miejscu, Bóg teraz wszystkim współdziała dla mojego dobra. Każdą przyjemnością, radością, dobrem oraz każdym bólem, próbą i chłostą. On, mój Pan, prowadzi mnie ścieżką, którą mam iść. Uczy mnie tego, co zapewnia mi korzyść.
Dlatego będę święty, bo On mnie uświęca. Dlatego będę zważać na Jego przykazania, ostrzeżenia i obietnice, aby mój pokój był jak rzeka, a moja sprawiedliwość niczym morskie fale. Zbliża się moja śmierć w tym ciele. Moje życie i służba na ziemi dobiega końca. Czas pracy upływa i kurczy się. Dlatego przez wiarę muszę zrobić najlepszy użytek z dzisiejszego dnia i tego, co mi zostało, aby Bóg był przez to wywyższony. Wszystko, co dzisiaj pomyślę, uczynię i co powiem, zostanie ujawnione na Trybunale Chrystusa. Dzień dzisiejszy ma wystarczająco kłopotów i wystarczająco łaski na te kłopoty. Nie będę zatem martwił się o dzień jutrzejszy. Duch, który był w Jezusie i wskrzesił Go z martwych, mieszka we mnie i wskrzesi również moje ciało. Dlatego nie muszę się bać. Nic nie jest w stanie oddzielić mnie od miłości Boga i od życia dla Niego na zawsze. Niebawem zobaczę samego Boga i nasycę się. Będę doznawać pełni życia i rozkoszy po Jego prawicy na wieki. Nie doznam już bólu, ani trudu, ani strachu. Będę w niezniszczalnym ciele, w nowej ziemi i w nowym niebie, gdzie nie ma zła ani grzechu. Czego oko nie widziało i co nawet nie wstąpiło do ludzkiego serca, to przygotował dla mnie Bóg. Bóg radośnie odpłaci mi również za każdą dobrą rzecz, którą uczyniłem z wiary. I żaden mój trud oraz cierpienie, nawet w najdrobniejszych rzeczach, nie idą na marne. Póki co jestem tylko przychodniem i gościem na ziemi. Nie mogę przywiązywać wagi do tego życia i tego, co tymczasowo posiadam, ale do pełnienia woli Boga w oczekiwaniu na mój dom w niebie. Z dumą będę nosił pohańbienie Jezusa jako obywatel Królestwa Bożego. Nie ma dla mnie nadziei w tym świecie. Wszystko tutaj mnie zawiedzie i rozczaruje. Jest tylko jedna dobra nowina dla mnie. Stracę swoje życie dla Jezusa, aby naprawdę je pozyskać. Tylko Jezus jest chlebem życia i wodą życia. Tylko Jezus nie zawodzi i zaspokaja. On jest życiem, prawdą i zmartwychwstaniem.
Dlatego będę radował się w Panu, będę radował się zawsze. Filipian cztery cztery. Mojej radości nie zatrzymam tylko dla siebie, ale swoim życiem i mową będę składał świadectwo o dobrej nowinie wobec moich braci i sióstr dla ich zbudowania oraz wobec ludzi, którzy tak jak ja kiedyś żyją w ciemności i są jeszcze niepojednani z Bogiem.